Witam was bardzo serdecznie, moje byczki malinowe, w kolejnym odcinku C S G O Skinsa, gdzie zaczynamy ten odcinek z grubej rury. Z grubej rury i będzie tutaj bitwa na trybie szar na trzy osoby na najdroższej skrzyneczce eventowej na trybie Jester. Założona jest ona tutaj, raczej na początku tutaj obstałem, że nikt nie dobije, więc tutaj kontynuujemy informacyjnie wszystkie rzeczy dla wpłacających z kodem adiksoon. Trzy koski cały czas są do zgarnięcia, w tym oczywiście tutaj ta najdroższa, więc jeśli wpłacacie właśnie z moim kodem, to te trzy koski możecie sobie zgarnąć. Dodatkowo w tym odcinku do zgarnięcia macie takiego skina, że wziąć udział na niego należy zasubskrybować kanał, dzwoneczkiem, zostawić łapkę w górę, skomentować odcinek, a jeśli mnie lubicie, jak chcecie wesprzeć, to właśnie w tym miejscu możecie wpisać mój kod adiksoon przez dwa, gdzie dostajecie dwa złote i dziesięć groszy oraz dziesięć procent więcej do depozytu przy wpłacie. Pamiętajcie również, że strona przeznaczona jest tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich. No to rozpocznijmy tutaj tą bitwę. Niech dojdzie tak. Bot Isamu i bot Adrian. Zapraszam. Niech tu prin-, princy dropią, niech wszystkie te najlepsze z górnej półki skiny wylecą przynajmniej po jednym. Let's go. Jak na razie początek, o ja pierdzielę, początek gruby, proszę, tylko nie rób nam tego, nie rób nam tego. Jest dobrze. Pierwszy dobry skin. Gold, arabeska. Tu jest Prince! Dla Adriana, dobra, jeszcze ja muszę coś trafić, jeszcze ja muszę coś trafić. Tutaj rozdanie dla... Oj, tragiczne, tragiczne. W skutkach trzy skrzynki. Jest kolejny, jest kolejny akaczyk, dobrze, tylko ja tutaj totalnie nic nie trafiam. Jest, trafiłem, dobra, elegancko i jeszcze tutaj coś z ostatniej, ktokolwiek i mamy profit. Oj, nie wiem, czy będzie profit, nie wiem, czy będzie profit. Jest profit, <laughs> jest proficik, dobra. Jest proficik z tej bitwy. O kurczę, no. Całe szczęście, że my jeszcze tego akacza tutaj wydropiliśmy, bo gdyby nie to, no to by był spory dosyć minus. No i rozpoczynamy ten odcinek obficie, rozpoczynamy obficie. Prezentują się nasze bitwy ostatnio tak nieco ciekawie, bo tak naprawdę tylko i wyłącznie na zielony mamy tutaj te bitwy na trybie szar. Więc może troszeczkę z tym szarem od... odtnijmy się od niego. Odtnijmy się od niego i spróbujmy dzisiaj coś bez tego trybu wygrać. Spróbujmy. Przynajmniej spróbujmy. I do tego włóżmy sobie tak. Ja bym może tutaj dzisiaj troszeczkę z tymi droższymi zaszalał. Ta skrzynka Howl jakoś nie jestem do niej aż tak zbytnio przekonany. Często ją robię, ale nie ma jakichś tam niesamowitych dropów, ale możemy ją tutaj dzisiaj może rozkręcić na tym odcinku. Spróbujmy przynajmniej. Dobra, loso-, losowego bocika sobie tutaj dodajemy i samu do nas dołączył. I zobaczmy. O proszę, o proszę, jest kosa. Może się do niej przekonamy.
Jest teraz troszeczkę taniej. Troszeczkę taniej. Żeby to... O! I znowu do góry. I znowu do góry. Lecymy, lecymy. Nie ma aż takiej tutaj tragedii. Chociaż no mój oponent tutaj ma dosyć bardzo niską sumę z tej skrzyneczki, no i... No my robotę zrobiliśmy, także dobrze. Zobaczymy, jak będzie na tej. Tutaj liczymy na Huntsmana. Albo właśnie coś za trzy tysiące minimum, żeby przynajmniej ta bitwa jakoś fajnie nam oddała, jak mamy ją wygrać. Jak na razie jest tragiczne. Tragicznie. I dla mnie, i dla mojego przeciwnika, nie? O nie. Dobra, na wyprowadzenie jeszcze nie wychodzi. Jest, dobra, jest pięknie. Dobrze, dobrze. Trzynastak, trzynastak, dobra. No, rozpoczynamy ten odcinek dobrze, bardzo dobrze bym nawet powiedział. Odkuwamy się za wczoraj, bo wczoraj było nie za ciekawie. Tą Dragon Lorkę próbowaliśmy zrobić, no i skończyło się to, jak skończyło. Nie wiem, czy... A spróbujmy coś takiego. Zaryzykujmy. Albo na dwie osoby dajmy, na dwie osoby dajmy tą taką bitewkę. Zobaczmy, zobaczmy. Czy dzisiaj nam się uda przyfarcić? Szczęście jest. Szczęście jest, więc może procentuwa tutaj na szarku. Jedna A W P tutaj jest potrzebna w tej bitwie. Jedna tylko i wyłącznie A W P. I będziemy tutaj zarobieni. Więc musimy się postarać, Michael. Jedna A W P. Musimy to zrobić. Dawaj. Im szybciej, tym lepiej. Bo im później, tym gorzej. Proste, proste. Kurde, nie ma A W, no nie ma A W, no a nawet oprócz A W to nic nie leci, no totalnie. Chyba trzeba skończyć z tą skrzynią. Mieliśmy bo dość dużego farta, jak ta skrzynka wyszła na tym szarku, tam parę A W wypadło. Ale tak, już po tym odcinku totalnie nic z tej skrzyni nie leci. Czy ostatnia sypnie A W P? To pewnie nie. No. sześć tysięcy siedem praktycznie poszło się walić. No szkoda, no szkoda, niestety. Niepotrzebna ta bitwa, no troszeczkę niepotrzebna, tak szczerze. Ale dobra, trzeba było zobaczyć, teraz jesteśmy pewni, że już pierdzielić to. Ja robię tą dosyć skrzyneczkę, tylko... Może by ją właśnie na szarku dać, może by ją na szarku dać. Próbować dziesięć takich skrzynek na trzy osoby. Let's go. No tu mamy pięćdziesiąt procent na profit ogólnie. Więc ta skrzynia albo fajnie nam na tym szarku odda, albo będzie totalna lipa. Zobaczymy. Potrzebujemy tutaj na pewno sporo motylków. No i takich Tiger Tutów również.
No dawaj, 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 dobrze, dobrze, pięknie. Talonik i jest Tiger Tucik, bardzo dobrze. Dwie osoby tutaj sobie coś trafiały, ale taki rozdań, taki rozdań nie potrzebujemy tu zdecydowanie. Jakiś motylek, no motylek, tu potrzeba motylka. Przynajmniej z dwóch albo trzech. A nie chcą one lecieć. Jest tutaj przynajmniej doplerek ładny, dosyć też drogi. Ale nie, ani jeden motylek nam tutaj z tej bitwy nie wyleci. Ani jed... O, jest dobra, kolejna koseczka, Doppler face jedyneczka, trzy skrzyneczki, no motylek jakiś na sam koniec. Kurczę, no bez motylka to będzie tragedia. Już przynajmniej jeden niech wydropi, żeby nie było aż takiego sporego minusa. Na sam koniec motylek? Ani jeden motylek, ani jeden. Trzynastak, ja pierdzielę. Początek dobry, ale zaczyna iść coraz gorzej. Coraz gorzej, coraz gorsze decyzje i niestety tutaj tniemy się w dół. Dobra. jedenaście skrzyń, czekajcie. Underdog czy zwykła? Underdog czy zwykła? Underdog czy zwykła? Zwykła. Zwykła. Lecimy ze zwykłą. Liczę na jakąś długą, konkretną, dobrą pasę na bitwach. Dawno takiej nie było. Więc liczę, że to się teraz na tym odcinku wydarzy. Kosa tańcza. Rękawiczek, niestety. Kosa tańcza. No dobra. Jest, nie ma tragedii, nie ma tragedii. Bo tu skiny liczymy na naprawdę grube. Grube skiny, nie takie co teraz lecą, tylko liczymy, że za chwilę nam naprawdę coś tutaj pierdyknie. Także zdominujemy tutaj Michaela. Jak na razie ma leciuteńkie prowadzenie, które sobie cały czas zwiększa. Na początku było leciuteńkie, teraz już jest problematyczne. Okej. Leciuteńko podbijamy tutaj, no ale cały czas troszeczkę powiem wam, że jestem zawiedziony dropem z tej skrzyni. No, że nic tu za trójeczkę nawet nie wyleciało jeszcze, jest A W P, dziewięćset złotych, cały czas Michael na prowadzeniu trzy skrzynki, no potrzebujemy to nadrobić. Ja pierdzielę. No jest, są tu jakieś droższe skiny? No halo. No i widzowie, przewaliliśmy. Jeszcze jedyne co nas może uratować to w tym odcinku punkty. I desperacko taka bitwa.
Innego sposobu na comeback nie widzę, nie? Taki piękny początek dzisiejszego odcinka i taki... No mam nadzieję, że przynajmniej również będzie piękny koniec. Dodaję. Dodaję. I co tutaj się wydarzy? O? Okej, kurde, tysiąc sześćset. Przez chwilę zobaczyłem, że szesnaście koła, ale... Niestety. Wyobraźnia płata figle. Wyobraźnia płat, ale te rękawice już dro... Jezu, znowu. Ta, one tysiąc sześćset? tysiąc sześćset, no i samo tutaj jest naszym dużym problemem. Chłop cały czas trafia, cały czas trafia. Jest szansa na wygranie tej bitwy. To jest jeszcze do pyknięcia. To jest jeszcze do pyknięcia. Tego i samo trzeba nadgonić. Teraz ładnie. Dostał gówno. Emily teraz digielka. Podbija do nas. Nam cały czas tutaj coś leci, ale nie no. To nie są skiny, które tutaj pozwolą nas dogonić isamu. No dawaj, na sam koniec coś kurczę grubszego. A W P, A W P, cały czas ta A W P. No i na sam koniec coś, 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 cokolwiek. Ja pierdzielę. Powiem wam tak, dzisiaj wydaliście naprawdę sporo na bitwy. Niestety, wszystko przegraliśmy. Dziękuję ślicznie widzowie, że oglądaliście ten odcinek. Widzimy się w kolejnych. Pamiętajcie, nie zawsze się wygrywa. Mam was. Nara. Jeśli interesuje cię szybka i bezpieczna wymiana i kupno skinów, zapraszam cię na Pirate Swap. Z kodem adiksoon dostajecie trzydzieści pięć procent bonusu do wpłaty.